Chciałbym Wam zaprezentować fajny przypon, na który często łowię na wodach PZW, zbiornikach, gdzie jest dużo drobnicy, no i raki przede wszystkim, bo to one tak naprawdę są największym problemem i takim wrogiem karpiarza, a dokładnie prezentacji przynęty. Ten przypon w bardzo taki fajny sposób prezentuje naszą przynętę i to w taki antysplątaniowy, więc nawet takie podnoszenie tego przyponu przez drobne rybki, skubanie naszej przynęty, czy też atak raków jest w stanie przetrwać i ta przynęta cały czas jest prawidłowo prezentowana, czeka na płynięcie karpia. Przypon ten wykonuję na hakach typu Wide Gape Long Shank albo Curve Shanki. Są to chyba najlepsze haki właśnie do tego typu przyponu. Ma bardzo fajne właściwości trzymające rybę po zacięciu, nie gubi się tych ryb. No i mówię, no to przede wszystkim jest fajną odpowiedzią na wody, gdzie drobnica jest tak naprawdę utrapieniem karpiarza. Przypon wykonuję na twardym materiale. Tutaj akurat będę miał linka 25 lb. Mam wystarczającą sztywność i takie właściwości też antysplątaniowe, więc w zupełności taka grubość materiału wystarcza. Biorę sobie gdzieś 35-40 cm. Odcinamy sobie. Teraz sobie zakładamy crimpa na żyłkę. Z racji tego, że ten materiał jest cieńszy, 0,6 mm tutaj crimpa będę stosował. Najpierw musicie sobie nadziać go na żyłeczkę. Fajnie wchodzi, jest dopasowany do tego crimpa. Teraz oczko haczyka. Naniziamy sobie drugi koniec do środka. Teraz tu przy oczku malutka pętelka musi być zrobiona. Gdy taka malutka pętelka jest, możemy sobie zacisnąć crimpa. Trochę siły trzeba użyć, żeby nam tu wszystko fajnie siadło.
Ok. Krimp jest zaciśnięty. I tutaj, co jest bardzo fajne, sztywny materiał, a haczyk jest bardzo luźno tutaj sobie pracuje. Następnie sobie od razu naniziamy rureczkę termokurcza, który nam pozycjonuje hak. I mimo że jest tutaj przegub, on będzie w prawidłowy sposób ustawiony. I będziemy też mogli sobie nad parą tutaj ukształtować ten kąt, który jest najbardziej odpowiedni i który chcemy uzyskać. Dzięki temu, że ta rureczka jest dosyć miękka, nawet jeżeli ją sobie przystymujecie, tutaj zgrzejecie, hak bardzo fajnie pracuje, ma odpowiedni kąt, jeśli chodzi o ułożenie. Natomiast wydaje mi się, że właśnie tutaj ta pętelka i ta praca tego materiału, taka swobodna mimo wszystko, sprawia to, że ten haczyk pewnie siedzi w pysku, dobrze zacina ryby, no i przede wszystkim przy holu te ryby nie spadają, nie przeskakują też w pysku ryby, nie kaleczą ryby, więc mówię, jeśli chodzi o te właściwości, naprawdę super, no plus oczywiście prezentacja przynęty. Tutaj mamy crimpa, rureczkę już sobie naniziałem, później ją będziemy steamować. Koniec przyponu, zakańczam sobie pętelką, można też sobie crimpem złapać wedle uznania, ale z węzłem ósemkowym zakańczam te przyponiki. Jest bardzo dobry węzeł, wytrzymały. Długość sobie możecie ustalić. Ja tutaj będę miał 25 centów. Ósemkowy węzeł na końcu. Pamiętajcie, jak zaciągacie węzły, żeby sobie to wszystko zwilżyć dobrze. I ten końcowy odcinek zaciągamy. Można go jeszcze sobie nad parą wtedy uformować, żeby to wszystko ładnie pracowało. Więc tutaj sam przypon jako taki jest gotowy. Teraz jeszcze kwestia tutaj mocowania włosa. Końcówkę sobie ucinamy, dociągamy. Można sobie szczypczykami też tutaj podciągnąć, uformować ten węzeł. Końcówka materiału jest pewnie złapana, pewnie się trzyma. Łatwiej się wtedy z tymi materiałami sztywnymi pracuje, więc taki dodatkowy efekt z posiadania tych szczypiec do crimpów to jest też możliwość zaciągania węzłów. Tutaj już węzeł mamy pewny. Teraz haczyk. Na haczyk zakładamy krętliczek z kółeczkiem, te mikrokrętliki.
Na nim właśnie będzie sobie pracowała nasza przynęta, którą będziemy zakładać na bite flossie. Teraz stoperkiem sobie mikrokrętlik ustawiamy w odpowiedniej pozycji na haku. Gdy już to wszystko mamy zrobione, krętliczek sobie pracuje na trzonku haczyka. Jeżeli ryby jakieś drobne skubią naszą przynętę, po prostu ona sobie pracuje na tym trzonku, porusza się. Natomiast w przypadku brania ryba zasysa przynętę, hak jest ustawiony pod kątem, siada w dolną wargę, ołów robi swoje i ryba jest zapięta po prostu. Teraz wystarczy ten przypon zgrzać na parze, uformować rurkę termo, na bite flossie potem przymocować przynętę i przypon jest gotowy do łowienia. Teraz rurkę będziemy sobie zgrzewać. Najpierw troszeczkę przypon i ten sztywny materiał prostuję sobie nad parą. Oczywiście wyżej, żeby nie przepalić go, nie uszkodzić. I na końcu rureczkę przygrzewamy. Jak już jest zgrzana, lekko ją formujemy kącik, jaki chcemy uzyskać. Stygnie sobie i wszystko jest gotowe. Widać krimpa w środku. Nasz system mocowania przynęty jest gotowy. I tak to wszystko wygląda na gotowo. Bardzo długi tu jest ten łuk haczyka, kolanko elegancko się prezentuje, ustawia. Wszystko jest dosyć agresywne, no i bardzo skuteczne. Jeśli chodzi o rodzaj przynęt, jakie możemy stosować na tym przyponie, prezentować tonące kulki, waftersy, bardzo fajnie tutaj się też prezentują bałwanki, więc naprawdę bardzo uniwersalny przypon, sporo rodzajów przynęt możemy na nim prezentować. Teraz sobie zainstalujemy taką zbalansowaną kulkę, kawałek bite flossa, naniziamy sobie kuleczkę na igłę, przez oczko krętlika wprowadzamy sobie nitkę.
Łapiemy sobie niteczki, dwie razem. Naciągamy kuleczkę. Końce, które były, wyciągamy. Jeżeli są zbyt długie, nożyczki przycinamy. Teraz to tylko należy przypalić. Rozplaszczamy końcówkę i w ten oto sposób przynęta jest już na przyponie założona. Hak się bardzo fajnie układa, natomiast ma tą ruchomość. Tutaj sobie wszystko elegancko pracuje. Rureczka, która no nie jest wiadomo jakoś mega sztywna, wszystko nam tutaj ustawia. Hak wiadomo prawidłowo ustawiony, ale przy holu już ma tą ruchomość. Nie wyszarpiemy sobie haka w czasie holu z pyska ryby, nie pokaleczymy ryby, więc no mega przyponik. Tutaj ta przynęta na krętliku też się super prezentuje, może sobie obracać się z każdej strony praktycznie. Krętlik daje dużą ruchomość, te przeguby, które tu są, więc mega przypon na mega karpie.